Cześć i zapraszam Was dzisiaj na ósmy odcinek z kariery Wartą Sieradz. Będziemy grać na wyjeździe z Pogonią Szczecin. Ona ma dwadzieścia sześć punktów, my mamy trzydzieści dwa. Jesteśmy na fotelu lidera. Jeśli chodzi o nasze statystyki, mamy siedemnaście, mamy dziesięć zwycięstw, dwa remisy i jedną porażkę. A Pogoń Szczecin ma osiem zwycięstw, dwa remisy i trzy porażki. No i widzę, Łódź jest na drugim miejscu, ma osiem zwycięstw, trzy remisy, no i dwie porażki. Ma dwadzieścia siedem punktów, mamy trzydzieści dwa. I zagramy sobie oczywiście składem. Niech będzie ten. Oczywiście sobie tutaj zmienimy. Tego Padowspulosa to damy na sprzedaż. No nie, on jest na sprzedaży, dobra. Co by tu jeszcze zrobić? Możemy wrzucić na bramkę teraz Pawłowskiego do odmiany. Nowak za Piotrowskiego. Baran będzie za Britto. Albo nie, wrzucimy Carmona może. Może Carmon niech będzie. Ludwikowskiego zdejmiemy. I możemy wrzucić Majnowskiego jeszcze za Struskiego. Struski pójdzie sobie na ławkę za Barana. No i myślę, że tak możemy przejść do tego spotkania z Pogonią Szczecin. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Ale szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami.
Za moment zobaczymy, który zespół postawi na swoim. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczony... To musi być bramka! Na ekranach widzimy teraz skład Pogoni Szczecin. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno. Czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Popatrzmy, ależ teraz okazję.
Mamy pierwszą bramkę! To tylko rozkręci nam emocje.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja, pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
No to mamy jeden do zera. Teraz co za sytuacja! Silny strzał, zupełnie jednak nieudany. Szkoda tej okazji.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Czy trafi do siatki? I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
No to mamy dwa do zera.
Lisowski. Benedikt Cech. Wciąż prowadzi piłkę. Tak jest! Gol! A więc tylko bramka różnicy. No teraz nie mogą zwalniać tempa. Mamy teraz wynik dwa do jednego. Szansa na gola. No powinni teraz prowadzić dwiema bramkami.
Ależ to była okazja, Tomku. Nie wiem, jak on tego nie wykorzystał. Oby to później się na nich nie zemściło.
Kibice chcą strzału. I gol! Niewiarygodna seria. Dwie bramki w krótkim odstępie. Mamy remis. To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił. Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? I strzał na bramkę. I zatrzymał to ładnie. Głęboko w pole karne zagrywa. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Piłka w mur. Rozczarowanie dla strzelca. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Okazja może być groźnie. Obronił, ale piłka w grze. To jeszcze nie koniec. Ale był czujny, brawo. Wrzuca piłkę przed bramkę. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Sędzia kończy pierwszą odsłonę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy dwa do dwóch, więc Pogoń Szczecin tutaj wyrównała. No, wrzucimy sobie Wilka za Nowaka. Piotrowski wejdzie za Barana. No i wejdzie sobie Struski za Wosza. I Demetriu wejdzie za Salmana. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Mają okazję na prowadzenie. Nie musieli się teraz wysilać przy tym odbiorze. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Uwaga, tu może być gol. Coś niesamowitego! Gol! Po odrobieniu strat wychodzą teraz na prowadzenie. Co za mecz! Malinowski. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Czy wykorzysta tę szansę na wyrównanie? I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję, zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Może być groźnie. Teraz wspaniała okazja! I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik. Szansa! Będzie remis! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Szansa! Czy przełamie impas? Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Znakomita interwencja. Z tego może coś być? Nie ma dużo miejsca, szuka szansy. Nie przechodzi piłka, znowu to blokuje. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać? Staje na wysokości zadania w samej końcówce meczu. Fantastyczna obrona.
To może być interwencja, która zadecyduje o wyniku tego spotkania.
Nie udało się utrzymać przy piłce. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Może im dać prowadzenie! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
No i koniec spotkania. Warta Sieradz ostatecznie pokonuje Pogoń Szczecin cztery do pięciu. Co tu był za mecz? Aż dziewięć bramek w tym całym spotkaniu. Jeśli chodzi o oceny, Karol Struski dziesiątka, Dragon Nowak dziewięć i pół oceny, Wojciech Wilk osiem i dziewięć dziesiątych oceny, no i Oskar Malinowski osiem i siedem dziesiątych oceny. Widzew Łódź pokonał Puszczę Niepołomice dwa do jednego.
No i będziemy grać teraz z Zagłębiem Lubin. Mamy trzydzieści pięć punktów. Widzew Łódź ma trzydzieści, więc o pięć punktów im odskoczyliśmy. A Górnik Zabrze ma dwadzieścia sześć punktów. Pogoń Szczecin spadła i ma tyle samo punktów, co, punktów, co Górnik Zabrze. No i sobie możemy zmienić teraz. Co tu tutaj zrobić? Możemy wrzucić na przykład na listę transferową Barana. No i skład możemy sobie zmienić. Wrzucimy sobie teraz skład trzy cztery trzy, płasko zagramy, czyli dwójeczką. No i lecimy dalej. Tak, no mam powody. Potrzebujemy pieniędzy. Ktoś tu jeszcze? To szansa, na którą czekałeś. Nie, jeszcze, jeszcze musisz sobie tam, wiesz, poczekać na swoją kolej. No i teraz Zagłębie Lubin, tak? Dostaliśmy informację. Tak, zagrasz sobie. No i Miazek też sobie zagra w tym meczu akurat. Więc puszczamy teraz na bramkę Miazka i wejdzie sobie Dominik Tkacz Brito. Baran niech zagra sobie za Demitriu i Pawłowski pójdzie sobie na ławeczkę. Simon wrzucimy za Pereirę. No i myślę, że tak jeszcze damy temu Pulusowi, żeby zagrał sobie za Salmana. No i tak możemy przejść do tego spotkania.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Może im dać prowadzenie! Dobrze obroniony strzał. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Fantastyczna okazja na objęcie prowadzenia na początku spotkania.
No i teraz pytanie, Tomku, czy to się potem nie zemści?
Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. To nie było dobre zagranie. Ma sporo miejsca na skrzydle, może pociągnąć akcję. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Nie ma! Blok, brawo! Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Piłka do Damiana Dąbrowskiego. Uwaga, szansa na prowadzenie! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Nie do wiary, że to zatrzymał. Ciągle remis, ale tylko dzięki jego umiejętnościom.
To chyba tchnęło w drużynę nowe siły. Popatrzmy, czy zdoła trafić? Gol! Ależ to było fenomenalne! Jaki spokój i chłodne wykończenie, a przy tym nutka fantazji. Tę bramkę szczupakiem zapamiętamy na pewno, na długo.
I mamy powtórkę, ależ to zacentrował. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
No to mamy jeden do zera. Makowski. Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Nic z tego, gubią się w tej akcji. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. I próba strzału. Obrona, ale piłka w grze. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy jeden do zera po ładnej bramce Oskara Malinowskiego ze Szczupaka. No i prowadzimy z Zagłębiem Lubin. No i zrobimy sobie zmianę. Wrzucimy sobie Wilka za Piotrowskiego. Nowak wejdzie za Simonsa. Pawłowski za Wosza. No i Brito za Dominika Tkacza. Widzimy się po meczu.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. Bardzo dobrze teraz to broni. Teraz z rogu na jedenasty metr. I gol! Wyrównująca bramka Zagłębie Lubin. No to teraz mecz zaczyna nam się od nowa.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej. I mamy próbę z dystansu. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza.
Tomku, po statystykach widać wszystko. Szwankuje dziś przede wszystkim linia pomocy. Muszą zacząć grać szybciej i kreatywniej, bo na razie stworzyli sobie naprawdę niewiele okazji, a przecież to spotkanie po prostu powinni wygrać. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Wspaniała interwencja! To powinna być bramka!
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Czyżbyśmy mieli rzut karny na innym stadionie? Posłuchajmy informacji ze studia.
Sędzia przyznał jedenastkę ekipie gospodarzy. Nie wykorzystali jednak tej okazji. To była dobra okazja, ale została zaprzepaszczona. Utrzymuje się zatem dotychczasowy remis jeden do jednego. Na zegarze sześćdziesiąta szósta minuta.
Piękne dzięki za meldunek. Okazja nie z tej ziemi! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Nie wolno tak wykopywać na oślep, to się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach to jest zdecydowanie zły pomysł i miewa opłakane skutki, jak widać.
Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. Przerwana akcja, strata piłki. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Może teraz, może wyrównają. Nadal coś z tego może być. Uwaga, wciąż niebezpiecznie. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście, była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie...
Uwaga, okazja! Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis. Naprawdę zależy im, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Czy ta akcja zakończy się powodzeniem? Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Teraz sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy notuje remis.
No i koniec spotkania. Mamy remis dwa do dwóch. No jeśli chodzi o oceny, Oskar Malinowski osiem i pół oceny, Dawid Kacz osiem i cztery dziesiąte oceny, Marcus Simons osiem i jedna dziesiąta oceny, Jakub Piotrowski siedem i osiem dziesiątych oceny.
Jak się Wam podobało oczywiście spotkanie, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games. No i oczywiście w dziewiątym już odcinku z tej serii Wartą Sieradz zagramy przeciwko Legii Warszawa i Śląskowi Wrocław. Więc będzie się działo. U siebie zagramy z Wrocławiem, a na wyjeździe zagramy w Warszawie z Legią. I jeśli chodzi o tabelę, mamy trzydzieści sześć punktów. Widzew Łódź ma trzydzieści trzy, więc nas goni. Raków Częstochowa na trzecim miejscu ma dwadzieścia dziewięć punktów. Górnik Zabrze spadł na czwartą pozycję, no i Pogoń Szczecin na piątą. Mają tyle samo punktów, dwadzieścia sześć. No i trzymajcie się. Do usłyszenia.